W sobotni wieczór w telewizyjnej Dwójce odbył się koncert, podczas którego wyłoniono zwycięzcę polskich preselekcji do Eurowizji 2022. Po zsumowaniu głosów widzów i jurorów okazało się, że Polskę w Turynie reprezentować będzie Krystian Ochman z utworem River. Największą rywalką Krystiana w preselekcjach była Daria z piosenką Paranoia i do ostatniej chwili nie wiadomo było, które z nich zwycięży. Ostatecznie jednak Ochman zdobył 51% głosów, a Daria 39%. Pozostałe 10 zgarnął zespół Unmute. Co ciekawe, Daria wygrała w głosowaniu jurorów, a Ochman w głosowaniu widzów. Przypomnijmy, że w skład jury wchodzili dziennikarz Marek Sierocki, piosenkarka Halina Frąckowiak, dyrektor programowy TVP Krystian Kuczkowski, dyrektor radiowej Jedynki Marcin Kusy oraz muzyk Szymon Orłowski. Występ Darii wysoko oceniają także jej fani. Na Instagramie zaroiło się od pozytywnych komentarzy. Moim zdaniem powinnaś wygrać, zrobiłabyś wielkie show, mało brakowało, trzymaj się. Za rok Eurowizja będzie twoja, jesteś najlepsza, dla mnie wygrałaś, nie wierzę, że nie przeszłaś. Sami powiedzieli, że twoja piosenka jest już rozpoznawalna za granicą. Daria, rób swoje, telewizja rządzi się swoimi prawami, byłaś najlepsza dzisiaj i to ty powinnaś reprezentować Polskę na Eurowizji, twój występ był bezapelacyjnie najlepszy. Szkoda, że nie udało się wygrać i że drugi rok z rzędu Polska odpadnie już na etapie półfinałów. Z tobą byłoby dużo lepiej, piszą.